Dobrze, moi drodzy, mała pomoc. Co zakładamy na stopy? Myślę, że więcej podpowiedzi nie potrzeba. Jeżeli powiesz mi, co to będzie? Co nam jeszcze zostało? Jakie jeszcze słowo obuwie, coś do noszenia na stopie na literę S? Wszystko jest już jasne, oczywiste. Czego jeszcze potrzebujesz? Jakich informacji? Wiadomo, że chodzi o rodzaj obuwia. Wiadomo, że wiele osób ma to w swoich szafach. Jak to buty? Buty dobrze, żeby były dwa, prawda? Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaką ma pan gotową odpowiedź?
Stringi.
Słucham?
Stringi.
Stringi.
Tak.
500 złotych. 500 złotych <laughs> za... No cóż, specjalistyczną odpowiedź. <laughs> Kochani, uwaga. Zapisuję tu stringi. <laughs> Moi mili, to jest... <laughs> Proponuję stringi zakładać gdzie indziej niż na stopy. <laughs> Ale rzeczywiście czasami też się zastanawiam, czy one na pewno nie mają jakiegoś innego przeznaczenia. <laughs> Na stopach. Nosimy na stopach. Na literę S nosimy na stopach. 500 zł pan wygrał za stringi. Dobrze, co ja teraz mam zrobić? Dorzucę wam 1000 zł do głównej wygranej, bo widzę, że pojawiają się <clears throat> dość oryginalne pomysły.